Moim gościem jest pan Stanisław Szatanek, wiceprzewodniczący Rady Miasta Ostrołęki, kandydujący do Rady Miasta z Komitetu Ostrołęka dla Wszystkich w okręgu numer jeden z miejsca numer jeden. Proszę powiedzieć kilka słów o sobie i odpowiedzieć na pytanie, dlaczego zdecydował się pan na kolejny start w wyborach.
Dzień dobry Państwu. No jestem ostrołęczaninem od czterdziestu trzech lat. Obecnie jestem na emeryturze. Mam trójkę wnucząt. Tak jak Pan mi przedstawił na początku, jestem wiceprzewodniczącym Rady Miasta tej kadencji. Zdobyłem trochę doświadczenia. Zasiadam w dwóch ważnych komisjach, w sumie to w czterech, ale Komisja Budżetu Finansów, Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska, Infrastruktury Technicznej, to są bardzo ważne komisje. Mając dużo czasu wolnego, postanowiłem, że może warto jeszcze raz kandydować i coś jeszcze zrobić dla tego ukochanego naszego miasta. A nie ukrywam też, że mieszkańcy mojego osiedla, Starosty Kosa, też mnie nakłaniali do tego, żebym ponownie kandydował do Rady Miasta. Widocznie zauważyli, że jestem słowny, słowa dotrzymuję. Miałem dużo kontaktów z nimi. No i po prostu zażyczyli sobie, żebym jeszcze raz kandydował. I dlatego to czynię między innymi.
Wspomniał pan o doświadczeniu. Samorząd to skomplikowany, złożony organizm. Jakie inicjatywy, sprawy będą dla pana szczególnie ważne?
Tak, samorząd to jest bardzo skomplikowana sprawa, wiele zagadnień. Żyjemy w trudnych czasach i dzisiaj mało się mówi o sytuacji, która jest niezależna jakby od samych samorządów, bo polityka państwa ma ogromny wpływ na sytuację ekonomiczno-finansową samorządów. I ostatnie lata pokazały, że ta polityka nie była dobra dla samorządów, ponieważ ona doprowadziła do tego, że z jednej strony zmalały dochody własne samorządów, a z drugiej strony wysoka inflacja i ta drożyzna spowodowała, że każda jedna inwestycja kosztuje dużo więcej. Dlatego dzisiaj jest potrzebny dobry gospodarz i naprawdę trzeba kilka razy się zastanowić, które inwestycje są najważniejsze dla naszego miasta. No ja uważam, że jest sporo zagadnień takich, które, no, którymi powinniśmy się zająć. Oczywiście to jest rola prezydenta, radni wspomagają prezydenta, ale według mnie takim ważnym problemem to jest to, że ubywa nam tych mieszkańców, tak? No miasto nie będzie się rozwijało, jak będzie miało coraz mniej mieszkańców. I tutaj ciężko znaleźć taki pomysł, żeby sprawić, żeby tych mieszkańców nie ubywało, a żeby przybywało.
Mało się mówi, że ma powstać u nas jednostka wojskowa. Ja pokładam ogromne nadzieje w tym, że gdyby udało się, żeby ta jednostka wojskowa powstała, a wszystko wskazuje na to, że powstanie, to może się odwrócić ten trend i zacznie nam przybywać mieszkańców. Bo ja byłem na spotkaniu z panami wojskowymi, którzy powiedzieli, że tu może być kilka tysięcy wojskowych plus ich rodziny, to z samego ty- tego tytułu to już będzie nas kilka tysięcy więcej. A to są młodzi ludzie. Dlatego z panem prezydentem już jakby zrobiliśmy pewne kroki, zwiększyliśmy ilość klas o profilu wojskowym, kierunek informatyk przykładowo, bo to wynikło z tej dyskusji. Prowadziliśmy rozmowę, w jakich zawodach żony pracują. To są nauczycielki, to są pielęgniarki, to są panie, które pracują w administracji publicznej. Także my bardzo poważnie traktujemy tą sprawę, że ta jednostka wojskowa u nas powstanie. No, aspekt bezpieczeństwa, on jest dzisiaj mało eksponowany, ale bardzo ważna sprawa. Ja ostatnio spotykam się z mieszkańcami, pytają mnie o schrony. No, wiemy, że w Polsce sytuacja pod tym względem jest bardzo kiepska. Dzisiaj rano słuchałem w telewizji, że rząd przygotowuje ustawę w ogóle jak rozwiązać ten problem, bo to muszą być odpowiednie standardy, jak ma być wyposażony taki schron, żeby spełniał te wymogi bezpieczeństwa. Ale mam taką nadzieję, że gdyby powstała ta jednostka wojskowa i ta ustawa weszła w życie, a wydaje mi się, że wejdzie w życie, to też dla mieszkańców byłaby to bardzo ważna sprawa. Bezpieczeństwo dla nich jest najważniejsze. No i to, co mówię kandydaci na prezydenta, można tylko za nimi powtórzyć, także no, zapach w mieście nie jest tam najlepszy, te powietrze jakoś można byłoby poprawić. Oczywiście to nie od nas wszystko zależne. Korki, infrastruktura. No z korkami tu pan prezydent ma pewien pomysł, on jest przez niektórych krytykowany, ale ja bym się z tym nie zgodził, bo jeśli jest rozbudowa ronda Ziemowita, będzie budowane rondo na Stacha Konwy Słoneczne i w najbliższej perspektywie rondo Piłsudskiego i Hallera, to jednak to trochę upłynni ruch. No i oczywiście najważniejsza inwestycja, no to jest ta obwodnica, tak, z przeprawą mostową na wysokości ronda Łupaszki. Mam nadzieję, że w tym roku, jeśli chodzi o obwodnicę, ona ruszy. W drugiej połowie roku ta obwodnica powinna ruszyć, no i będzie się coś już działo w kierunku poprawienia tej sytuacji. No, jest sytuacja w oświacie, no. Wszyscy mówią, że co tam poprawić tę oświatę, tylko nie mówi się, że jest mała subwencja. Dużo za niska ta subwencja. My dokładamy rocznie około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu milionów. To jest ogromny wysiłek dla budżetu miasta. No ale musimy tak gospodarować to, co mamy do dyspozycji. Wydaje mi się, że ciężko będzie tak radykalnie coś zmienić w tej kwestii. No ale miejmy nadzieję, że rząd obiecuje, no nauczyciele otrzymali podwyżki, że może będzie więcej środków wpływało do samorządów. Mówi się o powrocie do poprzedniego systemu podatkowego, te przychody samorządów by wzrosły. No miejmy nadzieję, że też inflacja spadnie, to będą niższe koszty, niższe inwestycje.
No można by było dużo mówić na temat naszych potrzeb.
Zdiagnozował pan problemy, wspomniał o sposobach na ich rozwiązanie, a proszę przekonać mieszkańców, dlaczego to właśnie panu powinni zaufać, dlaczego to na pana powinni zagłosować.
No ja udowodniłem w tej kadencji, że po pierwsze jestem skuteczny, dotrzymuję słowa, jestem wiarygodny, uczciwy i to, co z mieszkańcami rozmawialiśmy, raczej starałem się zrealizować i mogę powiedzieć, dużo nie obiecywałem, ale to, co obiecywałem, jest zrealizowane. Bo choćby ta droga wewnętrzna tu przy Frangosie jedenastego listopada dziewiętnaście, mamy dodatkowych dwadzieścia parę miejsc parkingowych. Poprawiło to diametralnie sytuację. A w ogóle w swoim programie mam rozbudowę parkingu osiedlowego, budowa drogi, która jest w tej chwili wewnętrzna tu przy Warce od jedenastego listopada do Starosty Kosa. Ta droga też jest oczekiwana, bo to jest droga wewnętrzna. Nie ma komu się nie opiekować, bo wspólnoty nie mają tyle pieniędzy, żeby ją utrzymać. Ale jeśli pan prezydent obiecuje, że wykupi od nich udziały w gruncie i pobuduje tą drogę z, z budżetu miasta, to będą zadowoleni. No takim następnym moim punktem, który jest oczekiwany, to jest tężnia solankowa w parku. Jak ja tam spotykałem się ze starszymi ludźmi, to oni mi wprost mówili, panie radny, czy nie może być takiej tężni solankowej jak w Rzekuniu? My musimy jeździć do tego Rzekunia. No dobrze, jest bezpłatna komunikacja, ale my tu w parku chcemy przebywać, byśmy mieli taką tężnię solankową. Także uważam, że z racji tego, że ja wychodzę naprzeciw tym oczekiwaniom mieszkańców, że z nimi rozmawiam, że to nie są moje pomysły, to są pomysły mieszkańców, które ja chcę im pomóc, żeby one były zrealizowane. No, mógłbym opowiadać jeszcze o następnych, powiedzmy, inwestycjach. Mediateka tutaj w miejscu po starym basenie. To jest nie tylko multimedialna biblioteka, tylko tam jest jakby miejsce do spędzania dla wszystkich, od najmniejszych do najstarszych. I wzorowałem się, tak jak jest rozwiązanie w Grodzisku Mazowieckim. Ale oczywiście ja zawsze podkreślam, mój pomysł nie musi być naj, najlepszy, tak, można to wydyskutować. Jeśli się podoba mieszkańcom, prezydent zresztą też wspominał o tym, bo tak naprawdę to jest pomysł pana prezydenta. No, ulica Kijaka, która jest oczekiwana przez działkowców. Oni nam tutaj służą też, bo przecież tych ogródków działkowych to jest dużo. I tak naprawdę to oni tworzą największy park w mieście, bo to jest naprawdę duży teren. Dlatego uważam, że trzeba ich wspierać, pomagać.
Dziękuję bardzo.